Doskonale zdajemy sobie sprawę z niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą uprawianie sportów ekstremalnych. Uświadamiamy sobie, jak duże niebezpieczeństwo niesie ze sobą nasze codzienne życie, z reguły dopiero wówczas, gdy zdarzy się nieszczęście.
Myślę, że wiele osób wśród Państwa, którzy mieli do czynienia z Formułą 1, pamięta dzień 1 maja 1994 roku. Tor Imola we Włoszech. I wtedy doszło do śmiertelnego wypadku. Zginął jeden z największych kierowców w całej historii Formuły 1, trzykrotny mistrz świata, Brazylijczyk Ayrton Senna. Nie tylko on poniósł śmierć podczas tego wyścigowego weekendu na tym torze. Zginął dzień wcześniej młody, początkujący, myślę, że już dzisiaj zapomniany i nikomu nieznany Austriak Roland Ratzenberger.
Takim najbardziej spektakularnym i znanym zdarzeniem była katastrofa na Teneryfie, gdzie zderzyły się dwa samoloty Boeing 747, na których pokładach znajdowało się w sumie ponad 600 osób. Katastrofa skończyła się olbrzymimi stratami w ludziach, zniszczeniem dwóch samolotów.
To wszystko ma jeden wspólny mianownik. Gdzieś mały element spowodował kaskadę zdarzeń, która doprowadziła do tragedii.
Zdarzenie, o którym chciałbym opowiedzieć, miało miejsce na torze Suzuka w 2014 roku. Zawody rozgrywano w ciężkich, deszczowych warunkach. Z toru wypada Adrian Sutil. Pojawiają się tak zwane żółte flagi i na następnym okrążeniu, kiedy już samochód Sutila jest zabierany z toru przez taki potężny dźwig, nomen omen nazywający się Manitou, w tym samym miejscu z toru wypada samochód Gilles Bianchi. I Gilles Bianchi całym impetem po przejechaniu kilkudziesięciu metrach po trawie uderza w dźwig Manitou. Obrażenia są niewiarygodne. Gilles Bianchi żyje jeszcze przez kilka miesięcy. Umiera w lipcu następnego roku w szpitalu w Nicei.
Bo każdy z nas ma swoją granicę tego, jak bardzo może być doskonały. Czyli nie stworzymy lepszego pilota niż ten świetnie wyszkolony. Nie stworzymy lepszego lekarza niż ten świetnie wyszkolony. Każdy z nich będzie miał, mówmy wprost, prawo do pomyłki. I to drobne ryzyko, tą jego niedoskonałość wpisaną w ludzką naturę, musi uzupełnić i komplementować system. Takie jedno zdjęcie, które utkwiło mi w pamięci, to sterownia U-bota z czasów II wojny światowej, gdzie żeby wykonać bezpieczne zanurzenie i wynurzenie, osiągnąć pożądaną głębokość, osoba odpowiedzialna za procesy technologiczne musiała na pamięć znać kilkanaście procedur i jednocześnie obsługiwać według komendy z mostku kilkadziesiąt pokręteł, które tylko nieznacznie różniły się kształtem, opisem i wymiarami. Jak wygląda to dzisiaj? Poza wspomaganiem przez system elektroniczny, komputerowy, sama procedura została maksymalnie uproszczona.
W następstwie zdarzeń na Teneryfie zaczęto wprowadzać system zgłaszania zdarzeń w lotnictwie. W pierwszej fazie wyglądało to w ten sposób, że były zgłaszane zdarzenia niepożądane wszelkiego rodzaju, które mogły prowadzić do wypadku bądź katastrofy lotniczej. I one były posegregowane na takie grupy jak zdarzenie lotnicze, czyli zdarzenie takie, gdzie wystąpiły jakieś nieprawidłowości, które mogły wpłynąć na bezpieczeństwo lotnicze. Incydent lotniczy, czyli zdarzenie takie, gdzie w trakcie jego wystąpienia zaszło bardzo duże niebezpieczeństwo wystąpienia wypadku lotniczego. No i wypadek lotniczy to wypadek, w czasie którego bądź został zniszczony samolot, bądź osoby biorące udział w locie doznały obrażeń, bądź w trakcie tego zdarzenia zginęły.
Szukano, szukano bardzo długo różnego rodzaju rozwiązań, no i w końcu, proszę sobie wyobrazić, oczywiście ten proces trwał ileś lat, to był proces odgórny, ba, niektórzy zawodnicy, ba, niektóre osoby powszechnie znane, szanowane, nawet takie jak Niki Lauda, były przeciwne wprowadzeniu czegoś, co dzisiaj powszechnie jest znane jako system Halo. Niektórzy mówią na to aureola. To jest taki rodzaj pałąka właśnie takiej aureoli, którą kierowca ma mniej więcej na wysokości swojej głowy. Oczywiście chodziło też o to, aby było to maksymalnie delikatne, niewielkich rozmiarów, wąskie, aby nie ograniczało tego pola widoczności. W 2018 roku na starcie do Grand Prix Belgii na słynnym torze w Ardenach Spa-Francorchamps doszło tuż po starcie do wypadku.
Gdyby nie było Hansa i gdyby, co ważne, nie było tego zabezpieczenia rodzaju pałąka, który znajduje się za plecami zawodnika i jego górna krawędź znajduje się zawsze, to jest konstrukcyjny element i takie są wymogi, znajduje się na poziomie wyżej niż głowa kierowcy, oczywiście można sobie wyobrazić, że mogłoby się to skończyć nawet jeszcze gorzej.
My chcielibyśmy oczekiwać, że ktoś dostarczy nam produkt zwany bezpieczeństwem. W ochronie zdrowia zbyt wiele od nas zależy. Bez udziału w tym procesie my nie osiągniemy celu, nie osiągniemy sukcesu. To my tworzymy ten system. Wreszcie, jeżeli system proponuje jakiekolwiek rozwiązania, począwszy od raportowania zdarzeń niepożądanych, to w jakim stopniu przekłada się to na bezpieczeństwo, zależy od ludzi zaangażowanych w ten proces.
Obecnie system bezpieczeństwa został zmodyfikowany do obecnej postaci systemu SMS, Safety Management System. Nakłada na nas obowiązek zbierania danych na różnych poziomach. Po pierwsze mamy system obowiązkowego zgłaszania zdarzeń. Jest oparty o zgłaszanie i opisywanie zdarzeń, incydentów i wypadków lotniczych, które zaistniały. Oprócz systemu obowiązkowego wprowadzono nieobowiązkowy, opcjonalnie anonimowy system zgłaszania zagrożeń. Ten sposób zgłaszania oparty jest na informacjach, które możemy uzyskać od wszystkich osób, które są zaangażowane w organizację działalności lotniczej.
Błędem jest zaufanie w to, że system sam z siebie, bez zaangażowanych osób, bez ciągłego udoskonalania zabezpieczy nas przed wypadkami w udzielaniu świadczeń zdrowotnych.
Nigdy nic nie jest doskonałe i przekonaliśmy się o tym niedawno. Tor Silverstone, lipiec 2022. Tuż po starcie dochodzi do bardzo groźnie wyglądającego wypadku chińskiego kierowcy Zhou Guanyu. Chińczyk wyszedł bez szwanku. Sam powiedział, że zawdzięcza swoje życie i brak obrażeń temu, że miał oczywiście Hansa i że miał system Halo w swoim samochodzie. Ale specjaliści z FIA, specjaliści z Formuły 1 przyjrzeli się wszystkiemu i doszli jednak do wniosku, że jest jeszcze trochę do zrobienia.
Analizując znacznie szerzej nie tylko przypadki medyczne, ale wszelkiego rodzaju wypadki, awarie w życiu codziennym, wypadki przy pracy, wypadki w sporcie, czy wreszcie sukcesy, Które z reguły mają tak naprawdę wielu ojców, jesteśmy w stanie dojść do doskonałości i sprawić, że system będzie pracował dla nas.